Pierwsze pytanie, które chciałbym zadać profesorowi, brzmi, czy byłoby tak absurdalne przyznać, że dzisiaj, przy odpowiednich różnicach, paradoksalnie Izraelczycy zachowują się wobec Palestyńczyków tak, jak naziści zachowywali się wobec Żydów podczas II wojny światowej? Czy naród palestyński można uznać za naród partyzancki, przynajmniej w szerokim sensie? A zwłaszcza według pani, dlaczego opinia publiczna na Zachodzie jest tak ślepo nastawiona na rzecz Izraela, ignorując oczywiste cierpienia, które od ponad pół wieku znoszą Palestyńczycy? To lekkie pytanie na początek.
Tak, dokładnie. To oczywiście jest temat o ekstremalnej złożoności i postaram się być bardzo ostrożny w odpowiadaniu na to pytanie, ponieważ bardzo łatwo jest popełnić błąd i powiedzieć coś, czego tak naprawdę się nie chciało powiedzieć. Uważam, że dzisiaj jest całkowicie możliwe, aby ktoś, kto obserwuje to, co dzieje się w Izraelu, ostro krytykował politykę izraelską, rząd izraelski oraz sposób, w jaki wiele izraelskich rządów przez dekady zachowywało się wobec Palestyńczyków, nie ulegając przy tym pokusie, by powiedzieć, że w końcu przypominają naziści. Ech nie, bo to nie jest to naturalnie, nawet jeśli chciałbym mieć skrajnie wrogi stosunek do Izraela i nie uznawać, że są, że tak powiem, rzeczy do zrównoważenia, to nawet jeśli chciałbym powiedzieć, że wina tej sytuacji leży wyłącznie po stronie Izraela, pozostaniemy lata świetlne od sposobu, w jaki naziści traktowali Żydów, krótko mówiąc, to trzeba powiedzieć. I czuję się w stanie to powiedzieć spokojnie, ponieważ osobiście jestem bardzo zaniepokojony i zniesmaczony także sposobem, w jaki Izrael traktuje Palestyńczyków. To tragedia, w tym sensie, w jakim to słowo ma znaczenie, to znaczy przerażająca sytuacja, za którą nikt nie ponosi winy lub wszyscy ponoszą winę, a każdy czuje się niewinny, nie zdając sobie sprawy, że ma winę i dlatego nie ma drogi wyjścia, z której wszyscy mogliby wyjść z czystym sumieniem. W tym sensie sytuacja Izraela jest tragedią, która nie znajduje rozwiązania. Uważam, że można doskonale krytykować państwo izraelskie. Tym bardziej, że wielu izraelskich intelektualistów to robi, bardzo wielu historyków izraelskich, a także wielu pisarzy i dziennikarzy w Izraelu. Nie ma żadnych trudności z bardzo ostrą krytyką zachowania rządu izraelskiego. Oczywiście nikt z nich nie ma odwagi powiedzieć, że Izrael jest jak Niemcy naziści i niech żyje Bóg. Dlatego moim zdaniem musimy być bardzo ostrożni w tych sprawach, które z natury dzielą światową opinię publiczną.
Przesady nie są nam potrzebne. Jeśli smuci nas fakt, że tragedia Palestyńczyków jest niedoceniana na Zachodzie, że mówi się o niej źle i jest to zbyt mało, że zawsze automatycznie zajmuje się pozycję na rzecz rządu izraelskiego i tak dalej, to śmierci nie mają tej samej wagi z jednej i z drugiej strony, jeśli to nas denerwuje lub nie, w zależności od tego, jak bardzo się czujemy zaangażowani, może to nam przynieść ogromny ból lub po prostu, jeśli jesteśmy bardziej chłodni, możemy uznać, że istnieje nierównowaga, niesprawiedliwość. Ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, jest przywoływanie nazistów i prowadzenie tego typu dyskusji, ponieważ tego rodzaju rozmowy nigdy nie przekonają nikogo, a wręcz przeciwnie, służą jedynie do zdyskredytowania tych, którzy starają się skupić na zimnej obiektywności sytuacji, aby spróbować otworzyć oczy komuś, tak jak robią to ci, którzy w Izraelu walczą o zmianę polityki rządu izraelskiego.
Myślę, że ta odpowiedź w dużej mierze zaspokoiła pytanie.
Chłopaki, nie mam już zbyt wiele czasu, jeśli macie jeszcze jakieś pilne pytanie, możemy odpowiedzieć na jedno pytanie.
Jeśli chce, niech mi powie.
Zróbmy to.
Pierwsze pytanie, czy Giampaolo Pansa swoimi książkami i swoimi pokonanymi chciał delegitymizować opór? Czy książki mają podstawy historyczne? Czy jak mówią intelektualiści tacy jak Tommaso Montanari, w jego książkach są rażące błędy historyczne?
Muszę najpierw przyznać, że nie przeczytałem wszystkich książek Giampaolo Pansy i nie zrobiłem tego dogłębnie, ponieważ czuję, jakby to było, powiedzmy, odruch wymiotny, gdy biorę do ręki te książki. Jednak mniej więcej wiem, jak są odbierane przez tych, którzy je czytają, jaki mają wpływ na tych, którzy je czytają. Nie możemy być w głowie Giampaolo Pansy, więc nie możemy wiedzieć, czy ten człowiek, który w pewnym momencie był lewicowy, przeszedł konwersję. I naprawdę pomyślał, że w Italii dokonano niesprawiedliwości, a pokonani zasługują na to, by być pamiętani. Czy też nie zdawał sobie sprawy z efektu, jaki wywoływał swoimi książkami. On nie zdawał sobie z tego sprawy i cynicznie szedł dalej, ponieważ przynosiło mu to mnóstwo pieniędzy. My już tego nie możemy powiedzieć. Z pewnością książki są godne pogardy, nie dlatego, że mogą zawierać nieścisłości, jak mówię szczerze. Nie chcę poświęcać nawet pół godziny swojego czasu na czytanie jednej z tych książek, sprawdzanie, czy przypadkiem jedna z opowiedzianych historii została źle przedstawiona. Może się zdarzyć. Nie zdziwiłbym się wcale, ale nie zdziwiłbym się również, gdyby te książki zawierały tylko autentyczne epizody, ponieważ od zawsze wiadomo w Italii, że oczywiście w czasie II wojny światowej, w czasie oporu mogło się zdarzyć wszystko, a rzeczy te były znane już w latach 50., kiedy faszyści, którzy byli całkowicie wolni w demokratycznej Italii, Publikowali książki, w których opowiadali o tych sprawach, więc wszyscy już to wiedzieli wcześniej, dobrze rozumiane. Potem wielką sztuką Pansa było sprawienie, że nikt nie wiedział o tych sprawach, że nie można o tym mówić, co wcale nie jest prawdą, wszyscy to wiedzieli, a wielu pisało o tych sprawach, a potem właśnie dramatyczne, tragiczne epizody, przestępstwa popełnione przez partyzantów, przestępstwa w te dni po zakończeniu wojny, w których za zgodą władz alianckich, ponieważ zazwyczaj na miejscu partyzantom mówiono, żeby przez kilka dni zrobili porządki, jeśli to naprawdę konieczne, więc tam również popełniono przestępstwa, prywatne zemsty. Ja nie, jak to powiedzieć, i kto może powiedzieć, że to nie ma znaczenia. Oczywiście, że to zawsze tragedia, ale jeśli spojrzymy na przestępstwa, które popełnili wyzwoliciele, to armie, które wkraczały na półwysep, popełniły przestępstwa przeciwko ludności cywilnej, przeciwko jeńcom wojennym od momentu, gdy wylądowały na Sycylii, a mimo to mieszkańcy włoskich miast witali ich z radością. Szczęśliwi, że przybyli, więc problem polega na tym, że pojedyncze epizody zawsze można znaleźć w każdym kontekście, aby przedstawić kogoś w dobrym lub złym świetle. To, co się liczy, to kto stał po właściwej stronie, a kto po złej stronie, a ja, jak to powiedzieć, wyzywam każdego, kto dzisiaj kręci nosem na partyzantów lub na książki Pansa na półce na widoku, aby powiedział, czy wolałbyś, żeby wygrali ci drudzy? Czy chciałbyś żyć w świecie, w którym wygrał Hitler i w którym komory gazowe nadal działały? Naprawdę. Jeśli mówisz mi to szczerze, to mi odpowiada zgoda, ale chcę zobaczyć, którzy czytelnicy książek o brzuszku odpowiedzieliby tak na to pytanie.
Dobrze, powiedziałbym, że na tym możemy się pożegnać. To doskonałe zakończenie. I naprawdę bardzo dziękuję za to, że byłeś z nami, a także dziękuję publiczności. Chcę zobaczyć na nową transmisję, może ją zobaczyć na naszej stronie. Fonamo, dziękuję. Jeszcze raz, profesorze, dziękuję bardzo i życzę miłego wieczoru.
Do widzenia wszystkim wam.
Do widzenia.